Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was serdecznie w poniedziałkowy, po, w poniedziałkowy poranek szklaneczka soku z Reginą. Dzisiaj mój sok, który jest przygotowany na ten dzień. Być może przyda Ci się taka, taki właśnie skład, bo to jest seler i jabłko. Seler i jabłko, który równowagę wprowadzi sodowo-potasową do Twojego organizmu, ale też wyreguluje Twój sen. Jeżeli czujesz ostatnio, że słabo śpisz, no to właśnie ten sok wypij pół godziny przed snem i na pewno ułatwi Ci sen. Więc dla wszystkich, którzy pragną dla zdrowia napić się soku, taki proponujemy dzisiaj. Kochani, ale z dzisiejszym tematem, który przygotowałam dla Was, jest bardzo istotny, bardzo ważny, więc skup się teraz na tym, co do Ciebie będę mówić, bo właśnie na ten temat dzisiaj chcę powiedzieć. Ale zanim zacznę, serdecznie pozdrawiam wszystkie osoby z mojej grupy Regina Bukowska Świat, które wczoraj były na live'ie o godzinie dziewiętnastej. Mówiliśmy o tym, w jaki sposób napisać intencję, w jaki sposób y, tak ją napisać, żeby ona się spełniła. A dzisiaj jest wyjątkowy dzień, wyjątkowy czas. Głośno o tym astrolodzy mówią, żeby dzisiejszy dzień był taki związany z intencją, y, którą możemy napisać na kartce. Więc jeżeli chcesz, to wróć do Regina Bukowska Świat, do grupy i tam obejrzyj wczorajszego mojego live'a, który prowadziłam dla grupy. Witam również wszystkie osoby, które są na YouTubie. Witam Was bardzo serdecznie i dziękuję za Wasze piękne komentarze. To jest bardzo budujące i aż chcę się rano wstać, żeby dla Was prowadzić właśnie ten program. Dzisiaj godzina trzecia dwadzieścia wstałam, ale właśnie po to, żeby przygotować się również dla Was i również nastroić się w taki sposób, żeby być uważnym na to, co dzisiaj się będzie działo, żeby być uważnym na słowa, jakie dzisiaj będą kierowane do mnie i do Was, jakie słowa będziesz Ty wypowiadać, bo czasami może lepiej pomilczeć i usłyszeć, co dokładnie do Ciebie mówią. Ile razy słyszałaś, że mm, Takie słowa do Ciebie, które wydawało Ci się, że są szczere, że są prawdziwe, ale później poczułaś, czy poczułeś zawód, rozczarowanie, jakieś niespełnione obietnice. Ile razy właśnie usłyszałaś takie obietnice, jakieś deklaracje, a później zostałaś odrzucona, zostałaś oszukana? Często tak się dzieje. Być może podpowiem Ci dzisiaj kilka e, takich e, mm, metod, które możesz zastosować, żeby skupić się właściwie na uważności słowa. To jest bardzo, bardzo istotne. Być może nie zwróciłaś nigdy uwagi na to, jak, co ktoś do Ciebie mówi, tylko jak ktoś do Ciebie mówi. Bo wiesz, różne słowa, różne zdania można ubrać, ubarwić w przepiękny sposób, a jednocześnie one będą szkodliwe dla Ciebie. Więc skupmy się dzisiaj na tym, co ktoś do nas mówi. I to jest klucz do tego, bo każdy, co do Ciebie mówi, mówi prawdę. I uwierz w to. Uwierz w tą prawdę, którą o, mm, po, usłyszysz. Być może usłyszałaś kiedyś takie zdanie. E, ja Cię nigdy nie oszukam. Więc zastanów się, co ten ktoś do Ciebie mówi. Co mówi dokładnie? Ja Ciebie nigdy nie oszukam. Mm, jest jeszcze jedno takie zdanie. Ja nie jestem Twoim wrogiem. Kiedy ktoś z Tobą rozmawia i y, próbujesz zaufać temu człowiekowi i ktoś do Ciebie mówi, możesz mi wszystko powiedzieć, ja nie jestem Twoim wrogiem. Być może poszłaś kiedyś, nie ubliżając nikomu, ale być może poszłaś kiedyś do jakiejś kancelarii prawnej i powie, usłyszałaś takie zdanie, droga pani, my pani nie oszukamy, my tutaj powiemy pani wszystko, co trzeba zrobić. Okazuje się, że później e, przepłaciłaś za tą wizytę albo gdziekolwiek indziej w relacjach też usłyszałaś takie słowo. Być może usłyszałaś też takie słowo, ja cię nigdy nie skrzywdzę, a później okazuje się, że cierpisz z powodu tej relacji. Ja nic od ciebie nie chcę, ja niczego od ciebie nie chcę, a tak naprawdę ktoś konkretnie chce od ciebie um, albo jakąś informację, albo, y, albo twojej y, uwagi, albo twojej energii, cokolwiek, ale kiedy usłyszysz coś takiego, to zastanów się nad tym i bądź uważna, uważny właśnie na takie zdania. Y, w taki sposób można odwrócić to i na pewno zapytasz mnie, w jaki sposób można to odwrócić, w jaki sposób to zablokować, aby takie słowa wstrzymać, aby to do nas nie docierało. Oczywiście, że o tym Ci powiem, ale dzisiaj jeszcze chciałabym Ci podpowiedzieć kilka takich pytań dla Twojego zastanowienia się. Daj mi znać w komentarzu, czy usłyszałaś kiedykolwiek takie właśnie słowa? Ja Cię nie oszukam, ja Cię nie skrzywdzę, ja nie jestem Twoim wrogiem, ja niczego od Ciebie nie chcę. Daj mi pyta- daj mi y, odpowiedź, czy usłyszałaś, usłyszałeś kiedykolwiek takie zdania. Dzisiaj zostawię Cię z pytaniami właśnie, abyś się zastanowił i ten temat będziemy kontynuować. Ten temat również poruszę na kursie, który przygotowuję trzeciego stycznia, właśnie z motywacji, z wytrwałości, aby skupić swoją uważność na to, jak ktoś mówi albo co ktoś mówi, żeby zwrócić na to uwagę i znaleźć ten klucz właściwy, żeby zablokować wszystko to, co jest dla nas szkodliwe. Czy usłyszałeś kiedyś coś takiego, jak y, ktoś nazywa ludzi? Y, na przykład mówi do tego człowieka: ty jesteś moim prosiaczkiem, ty jesteś moim kotkiem, ty jesteś moim słoneczkiem. Więc jak nazywasz ludzi, takimi oni się stają. E, Zastanów się, w jaki sposób do ciebie ktoś mówi. Być może ktoś mówi ty grubasku, albo ty jako na przykład babcia mówisz do swojego wnusia ty mój pulpeciku. Więc później to dziecko zaczyna tyć. Albo na przykład ty, z, m, będąc kobietą przebojową, chę-, chcącą żyć, pełną przygód, kiedy usłyszysz od swojego partnera ty kotku, kociaczku, no to stajesz się taka właśnie rozleniwiona i e, leżąca i nic, niczego ci się nie chce. Dostajesz taką informację i przyjmujesz to i e, zgadzasz się na to, więc później takimi się stajesz. Więc to jest ważne pytanie do dzisiaj, żebyś zastanowił się. Też jest kilka również innych, wiele takich zagadnień, na które warto, warto zwrócić uwagę. Zwróć uwagę na to, czy ktoś Ci dziękuje, czy ktoś jest Ci wdzięczny, bo dziękowanie to jest zamykanie. Dziękuję Państwu za uwagę, a być może jestem wdzięczna za to, że jesteście uważni na to, co do Ciebie mówię. Więc kiedy jesteś wdzięczny, to wdzięczność otwiera Ci nowe ścieżki, a kiedy dziękujesz, to być może dziękujesz już za to, co się wydarzyło. To jest bardzo ważne, aby się nie rozczarować, tylko żeby otwierać się na to, co do nas przychodzi. Być może znasz coś takiego: zostanę u Ciebie jeszcze chwilę, ale zrób mi kawę. Nie, zostanę jeszcze u Ciebie, ale musisz zrobić mi kawę. Jak się wtedy czujesz, że zostajesz zmuszana do tego, żeby dla kogoś coś zrobić? Jak Cię traktują i tak ich nazywasz, to jest bardzo, bardzo ważne. Więc czy Ty musisz zrobić tą kawę? Czy chcesz zrobić tą kawę? Słowo muszę i słowo chcę jest tutaj bardzo, bardzo istotne. Być może znasz takie powiedzenie jak to był dobry człowiek albo to jest dobry człowiek. Zostawię Cię z tym pytaniem. Być może wyglądasz dzisiaj jak misiu, być może jesteś kimś tam, czy czujesz się? Jesteś dla mnie ważna, czy czujesz się ważna? Być może jeszcze jest y, takie słowo i takie powiedzenie. Czy ty jesteś miłością, czy żyjesz w miłości? Czy jesteś laską i facetem, czy jesteś kobietą i mężczyzną? Y, być może jesteś y, jeszcze Mm, zapisałam sobie, czy korzystasz z zaproszenia na kolację, czy jedziesz z nim na kolację, czy pracujesz, czy kreujesz, czy powielasz zyski, czy, czy zarabiasz pieniądze, czy dzisiaj jest poniedziałek, czy dzisiaj jest dzień przyjmowania wszelkich darów i prezentów od wszechświata. Być może czujesz, że pieniądze Cię pragną, czy Ty pragniesz pieniędzy? Jest wiele, wiele takich słów, takich zagadnień, które mają w sobie moc. Być może dzisiaj, zostawię, zostawiając Ciebie z takim pytaniem do Ciebie, będziesz jeszcze bardziej uważny i bardziej uważna na to, co przyciągasz do swojego życia, aby się nie rozczarować, tylko żeby w, żyć właśnie w miłości, dobrobycie i w szczęściu. Bo być może wszystko, co jest we wszechświecie, potrzebuje dzisiaj Twojej miłości, a nie Ty potrzebujesz miłości. Zastanów się dzisiaj nad tym pytaniem. Zostawiam Cię z tą uważnością. Do następnego razu będziemy to kontynuować, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Jestem wdzięczna, że jesteście ze mną. Wszystkiego dobrego.